V. Chciałbym wam opowiedzieć pewną historię. Jest długa, więc jeśli jesteście ciotami, które szukają streszczenia, wypierdalajcie. Nie będzie żadnego TLDR. Jestem przeciętnym studentem mieszkającym samotnie w przeciętnej kawalerce. Na wieść o wypuszczeniu Pokémon wersji Heart Gold i Soul Silver byłem więcej niż w niebo wzięty. Celowo odciąłem się od wszelkich mediów, internetów i tym podobne, aby skupić się na nauce. Nie korzystałem więc z 4chana, nie wchodziłem na V, Bulbapedię i tak dalej. Szkoła zajmowała mi większość czasu, a co gorsza byłem kurewsko biedny. Nie byłem w stanie odłożyć wystarczającej ilości pieniędzy na Soul Silver w dacie jej premiery. Dopiero po zakończeniu szkoły udało mi się w końcu uzbierać na tyle pieniędzy, abym kupił tę grę. Sorry, wolę być uczciwym, biednym przegrywem niż jakimś zjebanym piratem. Niestety, przesyłka miała do mnie dotrzeć dopiero po tygodniu. Postanowiłem, że w czasie oczekiwania pogram raz jeszcze w wersję Crystal na moim Game Boy Color. I wtedy przypomniałem sobie, że dawno, dawno temu moja matka wyrzuciła tę grę, bo powiedziałem jej, że się zepsuła. Bardzo mnie to wtedy dołowało. Niestety matka wyrzuciła też moją wersję Silver, więc jedyne co mi pozostało to sama konsola Game Boy, bez jakiejkolwiek gry. Wskoczyłem więc do pobliskiego sklepu z używanymi grami i kupiłem wersję Silver z odzysku. Była to ich ostatnia gra, jaką sprzedawali na Game Boy Color. 4 dychy. Całkiem tanio jak na ten pierdolony sklep. Wróciłem do domu i rozpocząłem nostalgiczną podróż. Wtedy zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Dlatego to opisuję. Dlatego mnie słuchacie. Logo Game Freak pojawiło się jak zawsze, ale nie znikało. Zastygło na ekranie. Pomyślałem, że źle włożyłem cartridge, więc wyłączyłem konsolę, poprawiłem płytkę i uruchomiłem konsolę ponownie. I znowu to samo. Próbowałem klikać przyciski A oraz Start, wszystkie naraz i w końcu coś się stało. Logo zniknęło, z ekranu wszystko poznikało. Po jakichś 5 sekundach nie pojawiło się menu rozpoczęcia nowej gry lub kontynuacji poprzedniej. Byłem już w grze. Od razu. Najwidoczniej save poprzedniego właściciela nadal się zaczytywał. Myślałem, że pod wpływem czasu i słabej baterii takie save'y się usuwają, ale co tam, nie narzekam. Jakbym zobaczył w menu opcję kontynuacji, i tak bym ją wybrał, aby zobaczyć, na jakim etapie gry był mój poprzednik.
Na początku sprawdziłem informacje o trenerze. Jego imię to... Trzy kropki. Mało oryginalne. W jego profilu zapisane było, że grał na tym zapisie 999 godzin i 59 minut. Posiadał wszystkie 16 odznak oraz 999 999 pokedolarów. W jego Pokedexie widniało, iż złapał on wszystkie 251 Pokemonów. Skoro miał wszystkie, oznacza to, że złapał także Mew oraz Celebi. Albo oszukiwał i użył Game Genie, albo był naprawdę zajebiście hardkorowym graczem. Następnie sprawdziłem, jakie epickie Pokemony ma przy sobie. Ku mojemu zdziwieniu zobaczyłem jedynie 5 Unown oraz jakiegoś Pokemona o imieniu Pospiesz się. Pomyślałem, że musiał być to jakiś okrutny żart ze strony poprzedniego gracza. Ale postanowiłem, że i tak sprawdzę profile Pokemonów. Tak jak przewidywałem, Unknowny były w różnych kształtach, każdy odpowiadający innemu znakowi z alfabetu. Każdy z nich miał również poziom 5. Nie byłem zbyt biegły w odczytywaniu, jaki unown oznacza jaką literę, ale udało mi się zidentyfikować słowo, jakie utworzyły, po sprawdzeniu każdego z 5 z nich. Było to słowo wyjdź. Szóstym Pokemonem okazał się Cyndaquil. W razie czego przypomnę, że w tych wersjach gier wiele Pokemonów dzieliło te same ikony. Cyndaquil wyglądał normalnie, ale był jedynie na 5. poziomie i miał tylko jeden punkt życia. Do dyspozycji miał dwa ataki. Leer, chytre spojrzenie oraz Flash, światło. Nie miałem pojęcia, dlaczego nazwano go Pospiesz się. W tamtej chwili po prostu to zignorowałem. Zaniepokoił mnie fakt, że pomimo iż ustawiłem głośność na maksymalny poziom, żaden z Pokemonów po wyświetleniu ich profili nie wydał żadnego dźwięku. Pusta, głucha cisza. Zamknąłem widok drużyny. Rozejrzałem się. Wygląda na to, że byłem w którymś z pokoi w wieży Bellsprout. Jednakże z jakiegoś powodu dookoła nie było żadnych NPC-ów. Dziwne było to, że najbardziej charakterystyczna rzecz w tej wieży, gibiący się niczym Bellsprout trzon wieży, stał nieruchomo. Nie grała muzyka, nie było drabin, nie było wyjścia. Przynajmniej myślałem, że nie ma. Przez kilka minut błądziłem po tym małym pokoju, nie wiedząc, co robić, gdzie iść. Z pewnością nie była to lokalizacja z wieży Bellsprout, którą tak dobrze pamiętałem. Sprawdziłem, czy mam ze sobą jakieś przedmioty. Może znalazłbym escape rope, linę do ucieczki, aby przetransportowała mnie do najbliższego centrum Pokémon. Niestety, plecak był całkowicie pusty. Chodząc dookoła pokoju nie natknąłem się także na żadne dzikie Pokemony.
W końcu udało mi się odnaleźć drabinę. Okazało się, że była ukryta za nieruchomym filarem wieży. Ekran zrobił się czarny. Zaczęła grać muzyka. Uczucie niepokoju wzrosło, gdyż muzyka była mi dobrze znana. Dostałem gęsiej skórki. Był to utwór, który pojawiał się w radiu, gdy zwiedzano ruiny Alfa, czyli miejsce, gdzie spotkać można było anioły. Wiedziałem, że nie jest to chwilowa ciemność, że nie jest to animacja między dwoma pomieszczeniami. Wiedziałem, że jestem w ciemnym pomieszczeniu i że muszę użyć umiejętności Pokemona, Flash, światło. Jednak zanim to zrobiłem, postanowiłem ustawić na Pokełączu inną stację w radiu, bardziej kojącą dla ucha. Niestety nie znalazłem w ogóle opcji radia. Nie było tam też zakładki telefonu oraz czasu. Była tam tylko zakładka mapy, na której Gold, trzy kropek, znajdował się pośrodku niczego. Mapa nie pokazywała nic poza ciemnością, na której Gold znajdował się na samym środku. Wyszedłem z Pokełącza. Pamiętałem, że Cyndaquil posiadał zdolność świecenia, więc wybrałem go i użyłem jego umiejętności Flash, światło. Nie zobaczyłem tak jak powinienem komunikatu pospiesz się, użył światła, ani nic w ten deseń. Pomieszczenie po prostu się rozjaśniło. Pożałowałem tego. Pokój był ciemny, oświetlony jedynie krwisto-czerwoną poświatą. U dołu ekranu rozwijała się szara ścieżka prowadząca na dół. Drabiny, która doprowadziła mnie do tego pomieszczenia, nie było. Nie miałem wyboru. Musiałem iść na południe. Co 20 kroków robiło się coraz ciemniej i ciemniej. Na samym dole korytarza znajdował się znak. Odczytałem go. Zawróć natychmiast. Wyskoczyło okno wyboru. Tak, nie. Ale nie było pytania. Wybrałem opcję tak, nie wiedząc, na co się zgadzam. Ekran ponownie zrobił się czarny. Usłyszałem dźwięk drabiny. Muzyka z radia Unown ustała. Zastąpiła ją niestraszna muzyka z Pokefletu. Ponownie byłem w ciemnym pomieszczeniu. Wstrzymałem powietrze i ponownie użyłem umiejętności Flash, światło. Tym razem komunikat wyskoczył. Pospiesz się, zemdlał. Zdziwiłem się. Cyndaquil nie był zatruty i z pewnością z nikim nie walczyłem. Sprawdziłem szybko moje Pokemony i okazało się, że Cyndaquila już tam nie było. Nie było tam żadnego z Pokemonów, które tam wcześniej widziałem. Zastąpione były 6 unown o poziomie 10. Zrobiłem to, co ostatnio. Sprawdziłem, w jakie litery układają się unown i czy stworzą jakieś słowo. Ułożyły się we frazę. Zmarł.
Po odkryciu tej przerażającej zmiany wyszedłem z menu. Pomieszczenie, w którym się znajdowałem, było małe i rozświetlone. Miało cztery kratki, dwa wszerz, dwa wzdłuż. Czarne, jakby wydrążone. Ścianami były szare cegły. Dookoła za nimi widoczne były groby, podobne do tych, które można było zobaczyć w Pokémon Red i Blue w Lavender Town. Kręciłem się w kółko po czterech kratkach, klikając cały czas A. Nic się nie zmieniło. Oczywiście wiedziałem już, że gra jest zhakowana i że jakiś sadystyczny dupek sprzedał ją w sklepie, aby strollować kolejnego nabywcę. Nadal jednak byłem ciekawy, co będzie działo się dalej. Sprawdziłem ponownie profil trenera. Postać Golda straciła swoje ręce. Wydawał się także mniej szczęśliwy niż zwykle, a wręcz był raczej przygnębiony, smutny. Kurczę, nie potrafię tego nawet opisać. Z jakiegoś powodu Gold posiadał teraz 24 odznaki, co było niemożliwe, bo w grze dostępne były tylko dwa regiony z maksymalną ilością 16 odznak. Po kilku minutach bezcelowego błądzenia postać nagle obróciła się i wykonała animację jak przy użyciu Escape Rope, liny do ucieczki. Zamiast wznieść się w górę, jak zwykle przy użyciu tego przedmiotu, postać spadła w dół, powoli, jakby tonęła. Po zakończeniu animacji muzyka przestała grać. Awatar Golda wyglądał teraz zupełnie inaczej. Zamiast standardowej czerwieni był teraz biały, także na twarzy. Wyglądało to tak, jakby przeszedł wprost z bezbarwnego świata Game Boy do kolorowego świata Game Boy Color. Ale jednak nie był całkowicie biały. Jego oczy były czerwone. Skojarzyły mi się z jednym z ukrytych bossów z gry Mother 3. Sprawdziłem profil gracza. Teraz jego ciało było tak samo białe jak jego awatar. Stracił także nogi. Z jego oczu wypływały krwawe łzy. Gracz miał już teraz 32 odznaki. Zaczął niepokoić mnie fakt, iż nie mogę zrozumieć, co ważnego symbolizuje zmiana liczby odznak. Następnie sprawdziłem zakładkę Pokemonów. Tym razem w drużynie było 5 Unown oraz jeden bezimienny Celebi na poziomie 100. Unknowny tym razem były na poziomie 15, a z ich liter można było ułożyć słowo
Ginie.
Sprawdziłem profil Celebi. Była to cholernie rzadko spotykana wersja Shiny. Tylko że grafika Pokemona wyświetlała się tylko w połowie. Jedna noga, jedno ramię, jedno oko. Posiadało także tylko jeden atak. Perish Song. Pieśń śmierci.
Obszar, w którym się znajdowałem, był ponownie wieżą Bellsprout w wariancie z nieruchomym filarem. Jednakże tym razem całe pomieszczenie było w odcieniu czerwieni. Udałem się na północ. Szedłem i szedłem. Wydawało mi się, że korytarz nie będzie miał końca. W końcu jednak po drodze zacząłem mijać różne męskie i żeńskie postacie NPC. Wszyscy patrzyli w nieruchomy rdzeń wieży. Podobnie jak Gold, oni również byli biali. Po próbie kontaktu z którymkolwiek z nich nic się nie działo. Szedłem więc dalej, na północ, aż ostatecznie doszedłem do momentu, w którym środkowa kolumna była jakby przecięta. Tuż nad nią znajdował się trener Red. Dla tych, co nie kojarzą jego postaci z gry, zaznaczę, że Ash Ketchum z anime był wzorowany właśnie na nim. Zanim spróbowałem do niego podejść i wcisnąć A, aby rozpocząć rozmowę, rozpoczęła się między nami walka. Red był transparentny. Widać było tylko jego kontury. Muzyka ponownie rozbrzmiała w głośniczkach konsoli. Ponownie słychać było radio Unown. Tym razem jednak grano od tyłu. Postać Golda widziana zza jego pleców pokazywała małe ślady krwi w miejscu pod jego oczami. Jego skóra była biała. Nie posiadał rąk. Red, poza byciem przeźroczystym, wyglądał tak jak zawsze. Na ekranie pojawił się komunikat. Chcę z tobą walczyć. Jakby Red nie posiadał imienia. Każdy z nas miał po jednym Pokemonie, co było dziwne, bo jeszcze przed chwilą przysiągłbym, że miałem ich 6. Mój Shiny Celebi wyszedł z Pokeballa. Ponownie brakowało mu połowy grafiki. Dźwięk i animacja Pokemona, która jest Shiny, również była inna. Brzmiało to tak, jakby wiele Pokemonów użyło ataku Scratch, Pisk równocześnie. Po stronie Reda wybrany został Pikachu. Wyglądał całkiem normalnie, za wyjątkiem tego, że wyglądał na smutnego, ze łzami w oczach. I tego, że posiadał ekstremalnie wysoki, 255 poziom. Zamiast standardowych opcji atak, przedmioty, Pokemony, ucieczka, dostępna była jedyna opcja ataku. Jako że Celebi posiadał tylko Perish Song, pieśń śmierci, użyłem właśnie tego ataku. Oczywiście Pikachu jako Pokemon o poziomie znacznie wyższym od mojego oraz wysokim standardowym wskaźnikiem szybkości wykonał ruch pierwszy. Pikachu użył Curse, klątwy. Obniżył się jego poziom szybkości oraz podwyższyły wszystkie inne wskaźniki. Nie byłem pewien, czy Pikachu w ogóle może nauczyć się tego ataku.
Celebi użył Perish Song, pieśni śmierci. Za 3 rundy oba Pokemony zostaną znokautowane. Nie to, żebym miał jakikolwiek inny wybór. Kolejnej rundy nie musiałem rozgrywać. Gra toczyła się sama, bez mojej ingerencji. Z jakiegoś powodu podczas walki nie było również żadnych animacji. Pikachu użył Flail, wymachiwania, co nie zadało zbyt wielu obrażeń, pomimo iż był on na znacznie wyższym poziomie i miał pełne życie. Celebi użył Perish Song, pieśni śmierci. Nic się nie stało, gdyż atak został już wcześniej użyty. Pikachu użył Frustration, frustracji, co zadało od cholery obrażeń, zostawiając Celebi na poziomie mniej niż 10 punktów życia. Celebi użył Pain Split, podział bólu, co mnie zdziwiło, bo nie miał przecież takiego ataku. Teraz oba Pokemony mają po około 150 życia. Pikachu użył Mean Look, wrednego spojrzenia. Nic to nie dało, bo i tak miałem przecież tylko jednego Pokemona. Tym razem jednak miałem pewność, że Pikachu nie powinien móc znać tej umiejętności. Celebi użył Perish Song, pieśni śmierci. Ponownie, bezcelowe użycie umiejętności. Jak się spodziewałem, z uwagi na efekt pieśni śmierci, mój Celebi został znokautowany. Tylko że na ekranie zamiast zapisu, że Pokémon został znokautowany, zapisane było: Celebi zmarł. Co więcej, nie opadł on pod ekran, jak zwykle bywa to po nokaucie. Po prostu wyparował. Zniknął. Z jakiegoś powodu efekt pieśni śmierci nie dosięgnął Pikachu. Ponadto walka się nie skończyła. Pikachu użył jeszcze jednego ataku, innego niż 4 poprzednie, piątego z 4 dostępnych możliwych w tym samym czasie. Pikachu użył Destiny Bond, więź przeznaczenia. Po czym pojawił się komunikat. Pikachu zmarł. Pokémon powoli zaczął znikać. Najwidoczniej to ja okazałem się zwycięzcą, gdyż transparentny Red pojawił się w miejscu Pikachu i użył 3 kropka. Walka się zakończyła. Muzyka przycichła. Obraz zaczął robić się czarny. W tym momencie po moim karku przebiegł zimny dreszcz. Z ciała transparentnego Reda zniknęła głowa. Wtedy ekran zrobił się już całkowicie czarny. Gra przeniosła moją postać do jego domu w mieście New Bark Town. Tylko że tym razem postać Golda była tak samo przeźroczysta jak Reda. Sprawdziłem profil trenera. Z całego ciała pozostała już tylko jego głowa. Transparentna. Chyba trochę większa niż zwykle. Jego oczy były czarne, puste. Teraz miał już 40 odznak. Następnie sprawdziłem Pokemony. Były to same Unown na poziomie 20. Ułożone były w słowo dosyć.
Czułem, że zbliżam się do końca. Nie grała żadna muzyka, ale z jakiegoś powodu miałem wrażenie, że w oddali coś jednak grało. Wyszedłem z menu i zacząłem rozglądać się po pokoju. Nie chciałem od razu schodzić schodami na dół. Bałem się, co może mnie tam czekać. Pomyślałem jednak przez moment, że może teraz gra zacznie być taka, jaką od początku być powinna. <laughs> Ja, kogo ja chcę oszukać? Ten chory, sadystyczny skurwiel na pewno zrobił z tą grą coś więcej. Po pokoju nie chodziłem per se. Bardziej przemieszczałem się. Lewitowałem. Tak jak duchy w wersji Diament i Perła. Gold nie ruszał swoimi kończynami, gdy się przemieszczał. Unosił się, a tło podążało za nim. Tak jak przypuszczałem, ani radio, ani komputer, ani telewizor nie działały. Nie miałem wyboru, musiałem użyć schodów na dół. Pojawiłem się na parterze domu Golda. Wszystko wyglądało normalnie, tak jak powinno, za jednym wyjątkiem. Nie było tam jego mamy. Próbowałem wyklikać wszystkie meble i urządzenia w mieszkaniu, ale nie przyniosło to żadnego skutku. Wyszedłem z budynku. Ku mojemu zdziwieniu ekran się nie ściemnił, a gra nie przeniosła mnie poza budynek. Przeszedłem przez drzwi, jakby ich tam nie było, jakbym po prostu przeszedł do innego pokoju. Tylko że nie wyglądało to jak pokój, a jak jakaś pustka. Dookoła budynku było tylko ciemno-szare tło i właśnie w tym tle teraz przebywałem. Poszedłem dalej na południe, aby zobaczyć, co się do kurwy nędzy dzieje. Mój dom zniknął całkowicie, im dalej zagłębiałem się w ciemną pustkę. Było to przerażające, bo wchodząc w tą pustkę, czarny odrys transparentnego Golda zmienił się w biały odrys, który kontrastował z otaczającą mnie ciemnością. W końcu dotarłem do miejsca, które przestało być ciemnoszare, a było białe. Transparentny odrys z białego zmienił się z powrotem w czarny. Szedłem dalej. Nie było sensu już się zatrzymywać. Po długim czasie schodzenia coraz bardziej na południe, coś w końcu napotkałem. Był to Gold. Wyglądał normalnie. Rozpocząłem z nim rozmowę. Powiedział: żegnaj na zawsze. Między słowem zawsze a trzykropkiem była spacja. Zwracał się więc do mojej postaci, do jego imienia. Następnie zniknął. Wtedy na ekranie pojawił się komunikat. Znak zapytania użył Nightmare, koszmar. Nie wiem, w jaki sposób miałoby być to możliwe. Postać Golda wykonała animację jak przy użyciu escape rope, liny do ucieczki. Kręcił się powoli i opadał w dół, tak jak zrobił już to wcześniej.
Pojawiłem się ponownie w małym, wydrążonym miejscu otoczonym grobami, gdzie byłem już poprzednio. Przynajmniej tak sądzę, bo nie widziałem już postaci gracza. Próbowałem chodzić po czterech kratkach, z których składało się to miejsce, ale nic się nie zmieniło. Nie słyszałem także charakterystycznego dźwięku, gdy wchodziło się w ścianę. Sprawdziłem profil trenera. Postać Golda całkowicie zniknęła. Posiadał 0 odznak. Twarze wszystkich liderów sal zastąpione były czaszkami. Sprawdziłem zakładkę Pokémon. Wszystkie to unown na 25 poziomie. Jak się spodziewałem, ponownie ułożyły się w słowa. Odczytałem, co zapisały. Martwy. Wyszedłem z menu. Cztery czarne kratki, w których prawdopodobnie się znajdowałem, były teraz takie same jak te, które je otaczały. Szare cegły. Zrozumiałem, co reprezentowały, gdy na ekranie pojawił się ostatni komunikat. Świętej pamięci. Pomieszczenie było dużym grobem, otoczonym innymi nagrobkami. Gold był już martwy. Zmarł prawdopodobnie kilka lat po pokonaniu Reda. Był młodym trenerem, który pomimo wielu prób i starań przy zbieraniu kolejnych i kolejnych odznak celem zostania mistrzem Pokémon, nie był w stanie uniknąć nieuniknionego fatum śmierci. Jego starania zostały ostatecznie zapomniane, gdy powstały nowe generacje, zarówno Pokémon, jak i ludzi. Jego ukochany Pokémon, z którym tak ciężko trenował, zginął razem z nim, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu. Ten sam los spotkał Reda, a Gold dołączył do niego. Nie mogłem już nic zrobić. Komunikatu nie dało się wyłączyć, niezależnie od tego, co klikałem. Po zresetowaniu gry na ekranie pojawiało się to samo pomieszczenie z tym samym komunikatem. Zdecydowałem, że zakończę już ten potworny koszmar. Wyłączyłem grę. Po tych doświadczeniach już nigdy nie spojrzę na Pokemona Unown tak samo jak kiedyś. Mówi się, że jedynie pierwsza generacja opiewa w legendy i opowieści, ale druga również je posiada. Zobaczyłem tę smutną prawdę na własne oczy. Gdy po tygodniu dotarła moja wersja Soul Silver, gra niezmiernie mi się podobała. Nie mogłem jednak zapomnieć o wydarzeniach z tej zhakowanej gry. Przez to na samym początku wybrałem jako mój starter Pokemona Totodile, abym nie musiał w swojej grze nigdy spotkać Pokemona Cyndaquil. Do dnia dzisiejszego nie wiem, co wtedy myślałem, ale zamiast wyrzucić zhakowanego kartridża, zamknąłem go i schowałem w swoim mieszkaniu. Chyba powinienem zastanowić się, co należy teraz z nim zrobić.